Siemaneczko, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem DJ Breakdance i witam was w kolejnym odcinku z Minecraft. Jako że dawno nie było u mnie odcinków z Minecraft, teraz macie Minecraft. I dzisiaj gramy w Skywars. Tak, o. No what? Skywars chcę, no co chcesz? Chcę dołączyć. To wszystkie są... O, jest wolna! O, jest wolna. Dołączyłem jakimś cudem. Powiem tak, będę lamił, na 100% będę lamił, bo nie jestem jakimś specjalistą w Skywarsach. Tak więc na pewno będę lamił. O to się nie bójcie. Lamienie zawsze u mnie jest w standardzie. Także tak. Dlaczego nie nagrywam Minecrafta z jakimś innym youtuberem, tudzież ogólnie z kimś? Ponieważ jakby wszyscy są zajęci, no nie? Co troszeczkę 8, 7, 6. Trochę mnie troszeczkę wkurzyło, ale jakoś sobie sam poradzę, no nie? Jep! I co ja mam teraz zrobić? Co ja? Czekaj, muszę to chyba rozwalić. Co ja robię? Co mi to da? No. Czekaj. O, tu jest skrzynka. Co za... Off. Tu wiedziałem. Wiedziałem po prostu, że... A! W górę, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę.
Dobra, ten gościu tutaj. No. Jakby coś, to gram na teksturpaku mojego serdecznego kolegi, youtubera Mr. Reix. Link do jego kanału w opisie. Bardzo fajny tekstur pack. Nadaje się on szczególnie do PvP, bo on do tego właśnie go stworzył. Ale do innych właśnie, ogólnie do Minecrafta jest super po prostu. Spoko tekstur pack. Mr. Reix, polecam kanał. Dobrze. Co za walka po prostu, co za walka. No, odpycha mnie. Klepa, klepa. To lubię, to lubię. Wygrał, fajnie. Void 3 XP. O, jest jakiś gość. Czekaj, czekaj. Multishot 0. Ale to tylko ten obserwator tylko, bo on już wygrał. Tak, tutaj mamy tego jegomościa. Tutaj wszystkie skrzynki otworzone. Tutaj ten idziecie. Zostały tylko dwie osoby? O, rzucę już pereł. Śnieżka. No, ogólnie, dobra, nie, jestem specjalistą Minecrafta. Why? Walka. Zaś tutaj ubrał sobie kurde, jak to żelazne buty. Będzie po prostu chyba spadał na niego z dołu. O, idzie tutaj. Tak. Albo to spadnie, albo będzie do niego po prostu śnieżkami. Ogólnie tymi kulami rzucał. O, tak, tak, tak właśnie podejrzewam. I tak też czyni. No ja bym na jego miejscu zeszedł, ale widać tutaj. O, idzie do niego. Ten niego rzuca. I walka. Kto wygra? Kto wygra? Klepa, to lubię. No i wygrał Trickster 310.
Okej, dobra, znowu idziemy na klepę. Go, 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 klepa, go! Znaczy nie na klepę, na Skywarsy, chociaż to też no, w sobie jest pewien rodzaj PvP. Tylko VIP. O ja. Idziemy teraz tak czekać, żeby ten... Co to było? What the fuck? Od razu klikam, kurde, od razu się nie będę srał i od razu... No, pieprzył, przepraszam. <laughs> Dobra, mniejsza. No. God damn it. Off. Była, była. Wolna No. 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 Co za... Dobra, jeszcze... O! Sobie nie wiem, szybko się teleportniemy. Survival. Bierzemy sobie tryb survival. No, gdzie tu ja jestem? God damn it. Co tu piszę? Dobra. Jesteśmy w trybie survival. Ja sobie teraz szybciutko założę to na pierśnik. Zobaczę, właśnie widzicie tutaj wszystko, jak to pięknie wygląda. W tym jakże pięknym teksturpaku. To jest chyba w losowe miejsce. Okej, dobra. Pobieranie terenu. Dobra, trochę się pobawimy w tak zwany dropping, czyli ogólnie, czy nie dropping, tylko no ogólnie survival. Czyli sobie trochę się wkopiemy.
Nabijemy sobie levela, może jakieś diaksy wpadną. Byłoby bardzo miło. O fuck, zapomniałem o zrobieniu, zdobyciu drewna na enchanting table, ale... Czekaj, czy tu jest... Tu jest po prostu losowy. O fuck! Ajajaj. To nie było miłe. No widzicie, nawet no, <laughs> zwykła lawa, no nie. O. Internety, wszystko, komputer, super po prostu. Co? <laughs> O, co jest? Okej, dobra. Już nie będę tepał po prostu. Zeksplorujemy sobie tylko to tutaj, co tutaj mamy. Jakieś domki, jakieś coś. Fajny domek.